Cześć, witam Was zakręcona na kilkunastu metrach kwadratowych. Dzisiaj Wam chciałabym przedstawić wczesnowiosenne moje kwiaty. Oto pierwiosnki, inaczej prymulki. Ta kompozycja w jakiś sposób sama się utworzyła, przesadzając kwiaty na chwilę posadziłam i tak zostały, chociaż nawet nie wiedziałam, jakie będą kolory wtedy, gdy to robiłam, gdy je przesadzałam. Teraz następne. Tu mam też takie zrobione na chwilę posadzone i tak zostały i pięknie wiosną zakwitły. Ta fioletowa była, to jest dwuletnia, kupiona w sklepie. Kwiaty już są troszeczkę mniejsze, ale póki nie zakwitną cebulowe kwiaty, to pięknie zdobią ogródek. Tu mam jeszcze białą. I tu wrzosiec. To jest mój czteroletni, piękny już okaz. Na początku nie wiedziałam, czy wrzośce się przycina, więc w drugim roku miał słabe kwiaty, ale teraz już jest piękny. Teraz pokażę, który z zeszłą jesienią posadziłam. Jest różowy wrzosiec. No, nieduża jeszcze kępka. A tu mam też jeszcze prymulki. Pójdzie dalej. To miejsce, gdzie kwitły krokusy. A tu już czerwienią się wrzośce czerwone. Choć ja bym nazwała je ciemnoróżowe. Pięknie obsypane kwiatem. Cudowne. Tu drugi. Tu też prymulka. I mój ulubiony, znaczy ulubiona miodunka plamista. Potem ma pięknie pstre liście, a teraz ma delikatne kwiatki zmieniające kolor, niebieskie, jasnoróżowe, ciemniejsze. No, a będzie cudowna kępka właśnie listków pstrych. Później trochę. O.
I to tyle na temat u mnie wczesnowiosennych kwiatów. Do zobaczenia.